Siema, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na kanale Buszu. Dzisiaj sobie robimy tier listę postaci w patchu 11.20, czyli po 5 najsilniejszych postaci na każdą linię. Oczywiście to zestawienie jest subiektywne, także niektóre wybory będą pewnie dla was kontrowersyjne. Oczywiście odsyłam do sekcji komentarzy, gdzie możecie się podzielić waszymi spostrzeżeniami. Oczywiście przy wyborze bohaterów sugerowałem się najbardziej swoimi subiektywnymi odczuciami, ale także oczywiście kierowałem się na przykład winrate'em na solo queue, wyborami podczas Worldsów, także mam nadzieję, że ta tier lista będzie miała mniej więcej ręce i nogi. Oczywiście przy takich zestawieniach zawsze pojawiają się kontrowersje, także odsyłam do sekcji komentarzy. Jeżeli odcinek się podoba, standardowo łapka w górę, komentarz, można zajrzeć w opisie, tam są moje sociale i różne fajne linki, a ja już was zapraszam do oglądania. Siema. Na bocie mam dość ciekawą metę, bo zarówno tanki, supporty są w mecie, jak i te bardziej wspierające, utility, enchantery tak zwane, także można zagrać naprawdę wieloma postaciami. Przede wszystkim wydaje mi się, że obecnie najsilniejszym supportem jest Leona. Leona ma przede wszystkim bardzo fajną wbitę, engage, ma bardzo dużo stunów. Fajne są też jej obrażenia jak na tanka, może czasami na przykład zone-shotować waszego AD carry, co jest bardzo, bardzo fajne, mając Assassina na supporcie. Leona jest naprawdę perfekcyjnym supportem obecnie, ma bardzo dobre statystyki, ma dużo armora, jest bardzo tanki, obrażenia, CC-ki, bycie tankiem, naprawdę support perfekcyjny. Jej jedynym minusem jest to, że nie zawsze możecie grać defensywnie. Leoną, w sensie wiadomo, możecie scecykować waszego przeciwnika, ale jako tako nie możecie spilować waszego AD carry, tak jak na przykład Thresh, także to jest jej drobny minus, ale poza tym Leona jest naprawdę supportem perfekcyjnym. Przechodząc do enchanterów, czyli Ardenciar. Początkowo w mecie była tylko Lulu i była zdecydowanie królową wspierania właśnie jeżeli chodzi o peel. Obecnie w mecie nam się także pojawiła Yuumi, którą można grać przede wszystkim pod AP. Naprawdę ma bardzo fajne obrażenia, fajnie skaluje. No Yuumi, wiecie, jaka jest Yuumi, wchodzisz na gościa, jesz sobie zupę, no i tak jesteś OP, także Yuumi jest obecnie bardzo, bardzo silna. Lulu oczywiście dalej jest w mecie, dalej macie fajne shieldy, movement speed, ereczka, bardzo dobry peel dla waszego AD carry. Szczególnie te supporty fajnie działają z jakimiś AD carry, które fajnie skalują, na przykład jakiś Aphelios, na przykład Vayne, na przykład jakiś Kog'Maw, także z takimi supportami działają o wiele, o wiele lepiej, ale mimo wszystko obecnie enchantery są naprawdę jak najbardziej na plus. Do świętej trójki można dodać Nami, która przede wszystkim bardzo fajnie obecnie się kombuje z Lucianem. Jeżeli nie wiecie, obecnie Nami się gra pod Elektro, dlatego że jeżeli na przykład dajecie Elektro najczęściej na Luciana, bo te combo jest bardzo fajne, bo Lucian obecnie też działa bardzo przyjemnie z jego pasywką, no to oczywiście wasze elektro jest prokowane za pomocą waszego E. Także jeżeli jesteście Lucianem, macie właściwie dwie runy, bo oprócz najczęściej Press the Attack, macie też elektro od Nami, także to jest bardzo fajne połączenie. Oczywiście taką Nami gramy też pod Mandata, także jej obrażenia też są całkiem przyjemne. Oprócz tych trzech supportów warto wspomnieć tutaj o Sonie i Sorace, też dwóch bardzo silnych obecnie Ardenciar, także jak najbardziej Ardenciary są obecnie w mecie. Jeżeli jesteście dziewczyną, chcecie być wyboostowane, można grać, śmiało polecam. Długo się zastanawiałem tutaj nad piątym pikiem, postawiłem na Brauma, który jest bardzo solidnym supportem, macie dość fajną wbitę, macie bardzo dobry peel. Na linii nie jesteście jakby najlepszym supportem, musicie się trochę doskalować, ale mimo wszystko Braum jest bardzo solidnym pikiem. Jeżeli szukacie takiego prostego, ale skutecznego supporta, naprawdę polecam Wąsacza. Jeszcze tutaj chciałem wspomnieć o dwóch supportach. Przede wszystkim Amumu, który dostał te nerfy na manę na Q, także trochę nam wypadł z mety. Wcześniej był moim zdaniem top 1 supportem, ale nadal macie bardzo dobre obrażenia. Z maną są problemy, także musicie trochę bardziej uważnie używać waszego bandaża, ale mimo wszystko wasz winrate na solo queue nadal jest bardzo, bardzo wysoki. I oczywiście Blitzcrank, którego winrate też jest wysoki, szczególnie jest OP na tych niższych dywizjach, ale obecnie Blitzcrank jest jak najbardziej spoko. Szczególnie dobrze sprawdza się oczywiście na Ardenciary, po prostu grabujecie sobie Lulkę, Nami, Yuumi i jest GG, także Blitzcrank też obecnie jest jak najbardziej silny. Jeżeli chodzi o AD carry, do mety przede wszystkim skoczyła nam MFK, która oprócz dwóch mocnych argumentów ma przede wszystkim też mega potężne obrażenia, jest też bardzo uniwersalna, bo można ją grać pod lethality, jeżeli gracie na squishy team, jeżeli gracie na tanków, możecie iść bardziej pod kryty, czyli IE jakiś kolektor może być grany, czyli po prostu obrażenia krytyczne. MFK oczywiście bardzo fajnie odnajduje się także z supportami obecnie w mecie, bo super działacie z Leoną, wasze ulty mają niesamowitą synergię, a także z Amumu, który trochę z tej mety wyskoczył, ale nadal jest bardzo, bardzo silny. Do tego MFK jest bardzo potężnym strzelcem w teamfightach, jedną ereczką możecie wygrać cały teamfight, macie bardzo bezpieczną i silną linię, także MFK jest przede wszystkim prostym, ale niesamowicie skutecznym pikiem, który obecnie ma bardzo mało minusów. Jego największym minusem jest to, że nie macie dasha, ale dzięki waszemu W jesteście niesamowicie mobilni, także MFK moim zdaniem top 1 AD carry obecnie i w przyszłym patchu szykują się już na nią nerfy. Jeszcze kilka tygodni, miesięcy temu nikt by się nie spodziewał, że Lucian znowu będzie AD carry, ale jednak po tych zmianach, które Riot mu zafundowało, Lucian bardzo dobrze odnajduje się na bocie, jest przede wszystkim agresywnym strzelcem, który nie skaluje jakoś wybitnie, ale też nie skaluje źle, bo nadal macie bardzo duże obrażenia z krytów, fajnie skalujecie ogólnie jako AD carry, bo AD carry zawsze dobrze skalują, także nie jest super, ale nie ma tragedii. A Lucian naprawdę na linii oferuje bardzo dużo, jego pasywka obecnie super się sprawdza na bocie, macie niesamowitą dominację na bocie, super działacie z Nami, która także jest w mecie, także Lucian, jeżeli szukacie właśnie jakiegoś agresywnego AD carry na bota, jest jak najbardziej spoko. Działa zarówno z tymi supportami pod bardziej utility, jak Nami właśnie, jak na przykład Yuumi też może być ok, a działa też właśnie z agresywnymi supportami, czyli przykładowo Leoną, Blitzcrankiem, a także Braumem, gdzie ich pasywki fenomenalnie się uzupełniają. Przez długi czas w mecie nie było Apheliosa, ale w końcu dostawał, dostawał, dostawał te buffy i wrócił do mety. Aphelios jest trudnym AD carry, nie ma co do tego, myślę, wątpliwości, ale jak już go ogarniacie, jest niesamowicie skuteczny. Postać, która bardzo dobrze skaluje. Macie też dość fajny self-peel, jeżeli gracie na przykład Exhausta i Shieldbowa, jesteście dość tanki jak na AD carry. A Aphelios naprawdę skaluje fenomenalnie, Linię nie ma jakąś najmocniejszą, ale jeżeli dobrze się poruszacie, umiecie grać, też to działa jak najlepiej. Także Aphelios jest teraz w bardzo dobrym położeniu. Rzadko kiedy pojawia się czas, kiedy Ezreala nie ma w mecie. Tak samo w tym przypadku, no Ezreal jest po prostu bezpiecznym, silnym pickiem, który fajnie skaluje, ma dość bezpieczną linię, jest mega silny w midgame'ie. Wiadomo, że nie krytujecie, także względem innych AD carry trochę odstajecie, ale wasze Q w late game to jest po prostu auto attack. Obecnie jest kilka buildów na Ezreala, można grać pod Trinity, można grać pod Divina, można grać pod Essence Reavera, trochę tych buildów jest. Wiadomo, że wasz winrate na solo queue nie jest najwyższy, ale Ezreal zawsze miał problemy z winrate'em na solo queue, bo jest to postać prosta, ale jednak żeby dobrze grać Ezrealem, trzeba naprawdę trafiać bardzo dużą ilość Q, dobrze się poruszać. Nie zawsze ludzie to robią. Dużo autofill też pikuje Ezreala, bo po prostu ma dasha na E, także teoretycznie jest bezpieczny, ale to nie na tym polega, ale Ezreal obecnie jest silny. Ezreal ogólnie dość często jest w mecie, bo jest to trochę perfekcyjny AD carry, także jeżeli szukacie dobrego AD carry, nie wiem, czy to na bycie autofilem, czy to do mainowania, Ezreal jest naprawdę pyte. I tu część z Was może się zdziwić, ale Karthus na bocie obecnie ma się nadzwyczaj dobrze. Przede wszystkim macie fajne obrażenia. Co ciekawe, ta postać też fajnie działa z agresywnymi supportami, bo oczywiście jeżeli ktoś ma stuna, na przykład od Leony, to macie na niego pewne Q, ale także fajnie działacie na przykład z taką Janną, z taką Lulu, nawet jak przeciwnicy są zeslowowani, to i tak wy robicie naprawdę potworne obrażenia. I obecnie ten Karthus ma ponad 53% win ratio na dolnej alei, także to jest bardzo dużo. Gracie go przeważnie z Exhaustem, idziecie pod Dark Harvestera. Na przykład jeżeli macie full AD team, to taki Karthus na bocie obecnie sprawdza się fenomenalnie i grajcie nim szybko, bo w przyszłym patchu szykują się na niego nerfy. Nie zapominajmy też, że w mecie nadal są tacy AD carry jak po prostu Kai'Sa i jak na przykład Draven, który jest niesamowicie silnym AD carry na linii, ale żeby grać Dravenem, trzeba naprawdę dużo ogarniać, ale jeżeli jesteście kozak Dravenem, naprawdę jest to potwór na solo queue, a także na przykład Kog'Maw, także obecnie na bocie jest naprawdę bardzo duży wybór, a jeżeli szukacie na przykład AP damage'a, Ziggs nadal jest w cenie, także tak to wygląda na dolnej alei. Przechodząc do środkowej alei, obecnie moim zdaniem najsilniejszą postacią jest Irelka. Irelka to jest postać, która jest silna na linii, ale także bardzo fajnie skalujecie. Przede wszystkim po tym mini reworku od Ireli i zmianie jej W, które obecnie maksuje się przeważnie jako drugie, macie bardzo dobry wave clear, trudno was ze slow pushować, macie dobre obrażenia w teamfightach, dzięki temu wy jesteście też bardzo silni. Też nie musicie zbyt często trafiać swoimi umiejętnościami, bo dzięki waszej pasywce na RC wasze Q jest częściej dostępne, także wiadomo, że Irelia nie jest jakby najprostszą postacią, chociaż niektórzy będą się teraz śmiali i mówili, że na przykład o, wchodzi we mnie Irelia na trzecim levelu i mnie zabija bez sensu. No dobra, ale mimo wszystko ta postać, jeżeli gracie na tym wyższym poziomie, wymaga trochę skilla, ale mimo wszystko Irelia na midzie odnajduje się perfekcyjnie. Jeżeli ogarniacie podstawy, naprawdę możecie sobie orać i na midzie macie też mniej trudnych matchupów niż na topie, co jest zdecydowanie dużym ułatwieniem. Także Irelia obecnie jest naprawdę prawdziwym potworem. Tak jak już wspominałem w ostatniej tier liście, LB jest perfekcyjną postacią na solo queue, macie dość dobrą fazę liniowania, jesteście bardzo bezpieczni. Jeżeli tylko potraficie farmić, czyli nie macie 50 CS-ów w 20 minucie, co ma dużo osób na tym niższym poziomie, nie potrafiący farmić właśnie AP postaciami, tym bardziej AP postaciami na dystans. LB jest naprawdę perfekcyjnym pickiem na solo queue, macie duże obrażenia, jesteście bardzo mobilni, macie oczywiście poradnik na moim kanale, co jest dużym ułatwieniem, ale naprawdę LB jest perfekcyjnym pickiem. Wymaga trochę skilla, też niektóre matchupy nie są dla was najkorzystniejsze, polecałbym banować na przykład Kassadina, ale mimo wszystko jak ogarniacie trochę tą postać, to na solo queue robicie prawdziwe oro. Kiedy wyszła Vex, wszystkim wydawała się OP i gra szybko to zweryfikowała, bo dostała szybko hotfixa z nerfem. Obecnie Vex moim zdaniem nie jest turbo OP, ale jest bardzo solidnym, silnym pickiem, macie silną fazę linii, jesteście bardzo bezpieczni dzięki waszemu W i pasywce, wasza R jest super OP, tym bardziej na solo queue, bo resety na solo queue są po prostu OP, także Vex nie jest trudną postacią, ale jest bardzo solidna, bardzo bezpieczna, bo możecie grać zarówno na kontrolne piki, gdzie wchodzicie po prostu z erki i ich zabijacie, ale także na asasinów jesteście dobrzy, bo macie oczywiście pasywkę, która kontruje mobilne postacie, a tych w lolu w mecie mamy naprawdę bardzo, bardzo sporo, także Vex gorąco polecam. Wiadomo, że Sylas nie jest aż tak broken postacią, jak był wcześniej, kiedy jego W było po prostu niezbalansowane. Obecnie nadal jest bardzo silny. Możecie także grać pod max Q, albo chociaż dać te 3 punkty w Q, żeby mieć po prostu silniejszą fazę linii i silniejszy push, ale Sylas obecnie też bardzo dobrze sprawdza się na postacie w mecie. Na Irelię i LB nie jest najlepszy, jest ok, ale nie jest najlepszy, ale na inne postacie naprawdę daje sobie radę, także Sylas taki pick, który bardzo dobrze skaluje, bo wasze przeliczniki są naprawdę bardzo, bardzo broken, ale także jeżeli gracie na tym niższym poziomie, macie dość silną fazę liniowania, bo ludzie nie wiedzą, jak grać na Sylasa, podchodzą cały czas pod jego W i on się leczy po prostu, a dzięki temu Sylas bardzo dobrze snowballuje gierki, także Sylas na solo queue postać prawie idealna. Co ciekawe, można powiedzieć, że do mety nam wskoczył Akshan. Sama ta postać jest trochę dziwna, bo większość ludzi spodziewało się, że będzie na początku się na nim maksować Q, ostatecznie maksuje się E. W przyszłym patchu E dostaje nerfy, także być może wróci się do maksowania Q, ale sama postać, jeżeli potraficie rzucać odpowiednio wasze E, które jest naprawdę po prostu dziwnym skillshotem, to ta postać naprawdę robi dobre oro. Możecie grać pod Resolve'a na drugim drzewku, dzięki czemu nam idzie was bardzo ciężko zone-shotować. Jeżeli dobrze używacie waszego E, jesteście bardzo mobilni, wasze W jest po prostu broken i takie Akshany, takie bardziej bym powiedział mainy, OTP-ki Akshanów naprawdę mają bardzo dobry win rate. Sama postać, tak jak wspomniałem, jest dosyć dziwna, bo wasze E działa no praktycznie inaczej niż każdy inny skillshot, umiejętność w LoLu, ale jeżeli już potraficie grać Akshanem, jeżeli potraficie rzucać dobre E, wasze resety z E, wasze Q, wasza R bardzo silna, ale przede wszystkim wasze W, które sprawia, że wasi sojusznicy się odradzają, są naprawdę mega, mega OP i Akshan jest teraz w dobrym położeniu, a w przyszłym patchu szykują się już nerfy na jego E, także polecam grać, póki jeszcze jest broken. Oprócz tego chciałbym tutaj wspomnieć jeszcze o trzech pikach, przede wszystkim Kassadin, który jest oczywiście bardzo dobrą odpowiedzią w AP-ków, w AD-ków, jeżeli gracie pod Frozen Hearta, też dajcie radę.
Prawdziwa, skalująca, tykająca bomba, także Kassadin jak najbardziej jest teraz w dobrym położeniu. Prócz tego Fizz, który po buffach na jego E też jest jak najbardziej teraz w dobrym położeniu, ma bardzo dobry win rate, także polecam nim grać, a także Katarina, która zawsze była broken postacią na solo queue, dobre roamy, dobre teamfighty, resety, także Katarina na solo queue, jeżeli potraficie grać, nadal jest broken. Przechodząc do lasu, przede wszystkim obecnie w mecie są AD piki, przede wszystkim Lee Sin, który dostał dość sporo nerfów, ale były to głównie nerfy na linię. Obecnie Lee Sin jest przede wszystkim pikiem, który jest niesamowicie mobilny, ma dość dobre czyszczenie dżungli. Goredrinker jest przede wszystkim OP, w następnym patchu ma dostać nerfa, ale przede wszystkim Lee Sin to są niesamowite obrażenia, jest bardzo mobilny, jest dość trudny. Jeżeli dobrze gracie, wcale nie tak źle skalujecie, bo zawsze możecie dać dobrego kopniaka, ale sam Lee Sin obecnie z Goredrinkerem jest postacią prawie idealną, także polecam nim grać. Podobnie sytuacja wygląda z Xinem, który też gra pod Goredrinkera, też jest postacią early game'ową, która też dość dobrze skaluje dzięki swojej RC i dzięki temu, że Goredrinker jest OP. Także Xin, jeżeli szukacie właśnie AD junglera, który zrobi oro we wczesnej fazie rozgrywki, Xin jest do tego idealny. Dostał już jakieś nerfy jakiś czas temu, ale nie były one aż tak znaczące. Podobnie sytuacja wygląda z Jarvanem. Moim zdaniem patch temu był OP i dostał tego mini nerfa na swoją pasywkę, ale mimo wszystko Jarvan jest dobrym early game'owym dżunglerem, który także w lejcie zawsze coś zrobi, bo zawsze użyjecie ereczki. Szczególnie dobrze działa na niemobilne postacie, bo wasza ereczka jest wtedy po prostu OP. Fajną macie też synergię na przykład z Galio, z jakąś Orianną, gdzieś gdzie wasze erki fajnie się kombują i taki Jarvan pod Oro w early game'ie, a w lejcie też zawsze robi robotę, jest jak najbardziej bardzo dobrym pickiem. Jakiś czas temu część asasinów z mida dostała buffy na dżunglę i moim zdaniem najlepszym pickiem jest przede wszystkim Talon. Talon, którego nie trzeba grać z flashem, można zagrać na przykład z Ignite'em, Exhaustem, niektórzy nawet grają z Tepekiem. Talon jest naprawdę bardzo mobilną postacią, jesteście dobrzy w 1 na 1, dzięki waszemu combo i pasywce, która robi naprawdę niesamowite obrażenia. Macie dobry clear dzięki waszemu W, a także jesteście przede wszystkim bardzo, bardzo mobilni dzięki waszemu E. Taki Talon grany głównie pod Goredrinkera, potem idziecie bardziej pod Lethality, ale naprawdę Talon, wydaje mi się, że nawet jak Goredrinker dostanie nerfy, nadal będzie bardzo, bardzo OP i polecam nim grać. Trochę skillowy, ale jak dostaniecie tego skilla, jak będziecie potrafili nim grać, naprawdę robi niesamowite oro. I prócz tego, jeżeli właśnie szukacie AP picka, macie full AD Team Comp, Fiddlestick jest bardzo dobrym pickiem, postać w wczesnej fazie rozgrywki nie jest najlepsza, jesteście przede wszystkim podatni na jakieś counter dżungle, na przykład od Xina, od Olafa, to może być dla was bardzo, bardzo problematyczne, ale mimo wszystko, jeżeli przetrwacie tą wczesną fazę rozgrywki, w teamfightach robicie prawdziwe oro i taki Fiddlestick jest dość unikatową postacią, bo wydaje mi się, że żadna postać nie jest do niego podobna, ale jeżeli już potraficie nim grać, robicie prawdziwe oro i to pokazuje na przykład win rate od Fiddlesticka który wynosi około 53%. Oprócz tego na dżungli obecnie jest bardzo dużo solidnych, dobrych picków, które nadal mogą być grane. Przede wszystkim Kayn, Graves, Kha'Zix, Shaco, czy nawet Assassin jak Ekko, Zed, Qiyana, jest tego naprawdę multum, jest tego naprawdę bardzo sporo. W lesie obecnie jest naprawdę bardzo dużo solidnych, dobrych postaci, a jeżeli szukacie na przykład jakiegoś AP picka, Lilia daje radę, Nidalka daje radę, na upartego można także zagrać Dianką, także tego jest naprawdę sporo i w lesie jest obecnie bardzo dużo dobrych postaci. A my przechodzimy do topa i w topie to mniej więcej wygląda tak. Przede wszystkim broken postać, czyli Irelia, o niej już wspominam na midzie. Na topie macie dużo więcej gorszych zestawień, zestawień bardziej skillowych, jak na przykład na Jaxa, który jest trudnym matchupem, Renekton, Shen, Fiora, Kamilka są skillowi, ale jeżeli potraficie grać te matchupy, to naprawdę robicie prawdziwe oro. Kolejną broken postacią jest Kamilka, która na swoim Q ma ulta od Cho'Gatha, 1k true damage'a, to naprawdę jest coś. Wasza wczesna faza rozgrywki nie jest najlepsza, nie jest też najgorsza. Jeżeli jesteście dobrą Kamilką, często bierzecie po prostu Graspa, gracie pod TP Ignite i wygrywacie gierkę. Możecie mieć problem na przykład na Jaxa, na Renektona, ale mimo wszystko, jeżeli jesteście clean Kamilką, to te matchupy nie będą stanowiły dla was problemu. Także Kamilka pod solo queue naprawdę bardzo dobry pick, która ma nie najgorszą fazę linii, ale wasze skalowanie jest po prostu niesamowite. Także Kamilka gorąco polecam. Prawdziwą bestią jest także Fiora, która też fenomenalnie odnajduje się na split pushu. Większość matchupów waszych na topie jest dość skillowa, jak na przykład na Kamilkę, na Fiorę, na Jaxa jest trochę gorzej, ale mimo wszystko jest to postać niesamowita pod split pusha. Wasze teamfighty obecnie z Goredrinkerem też nie są najgorsze, także Kamilka, przepraszam bardzo, Fiora, obecnie w mecie jak najbardziej na plus. Niesamowitym lane bully jest nadal Tahm Kench, który jest bardziej AP niż AD pickiem, jesteście bardzo wytrzymali, wasza wczesna faza rozgrywki jest niesamowita, wygrywacie praktycznie z każdym, możecie oczywiście potem tą gierkę snowballować, dzięki waszemu W jesteście niesamowicie mobilni, trochę spadacie względem czasu rozgrywki, ale nawet jeżeli dochodzi do late game'u, nadal jesteście tanki, możecie peelować waszego AD carry dzięki waszemu ultowi, także Tahm Kench mimo wszystko jest to nadal solidny, dobry, bardzo dobry nawet bym powiedział pick. I dość niespodziewanie do mety wszedł nam Jax, może was to zaskoczyć, ale weźcie to sobie na logikę. Na kogo jest dobry Jax? Na Irelię, na Camille, na Fiorę, na Tahm Kencha też daje radę, także po prostu Jax super działa obecnie na postacie z top 4, dlatego Jax jest obecnie w mecie. Jeżeli gracie właśnie na takie matchupy, gdzie się dużo bijecie, to możecie zagrać na przykład z TP Ignite'em. Ogólnie na topie teraz bardziej meta jest pod carry, nie pod tanków, także jest bardzo dużo napieprzania się, także jeżeli jesteście dżunglerem na przykład, możecie częściej gankować topa, brać Heraldę, to jest jak najbardziej spoko. I taki Jax, tak jak wspomniałem, obecnie bardzo dobrze odnajduje się na wszystkie postacie z top 4, dzięki temu wszedł do top 5. Oprócz tego należy tutaj wspomnieć o Gravesie, który zaczął być grany na topie, dzięki temu, że na topie praktycznie wszystkie piki są pod AD. Wiadomo, czasami ktoś piknie Tahm Kencha, czasami ktoś piknie Gwen, czasami ktoś piknie Kennena, ale na te piki i tak dajcie sobie dość dobrze radę, a na AD-ki Graves jest super dobry dzięki waszemu E i te E ma być nerfione w next patchu, także polecam nim grać, póki jeszcze jest opcja. Oprócz tego w dobrym miejscu nadal jest Sett, który oczywiście ma silną fazę linii, a także w teamfightach dzięki waszemu E oraz R oraz W robicie dobrą robotę, grany oczywiście pod Goredrinkera. Po ostatnim buffie W Dariusz także jest w mecie, też go polecam, bardzo dobry pick. Szczególnie dobrze się odnajduje na przykład na Kamilkę, na Irelkę daje radę, jego matchupy na topie obecnie też są korzystne, a także jeżeli jesteście dobrymi skillowymi toplanerami i chcecie grać pod siebie, Jayce, ale tego Jayce'a musi mieć naprawdę bardzo clean, żeby się opłacało nim grać. Dobrze, i to było tyle ode mnie. Dajcie znać, czy zgadzacie się z tier listą, czy wam się podobało, czy nie. Oczywiście odsyłam do sekcji komentarzy, można sprawdzić moje sociale, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, miłego dzionka i